Witajcie kochani na kanale Flow Yoga. Dzisiaj króciutka sekwencja dla biegaczy. Jesteście już po treningu, są endorfinki, czujecie się dobrze, no ale trzeba zadbać teraz o nogi. Dużo się mówi o tym, żeby rozciągać się i przed bieganiem, i po bieganiu. Dlaczego? Dlatego, że rozciąganie sprzyja prawidłowemu napięciu mięśniowemu. Czyli jak biegacie, to mięśnie się wzmacniają, zbijają, skracają, a to rozciąganie powoduje, że wracamy znowu do tego prawidłowego napięcia mięśniowego, co na pewno wpłynie na Waszą mechanikę biegania. Więc na początek jesteście po treningu, świeżo, przybiegliście, uspokajacie oddech, wiadomo. Na początek poleciłabym, żeby się położyć i po prostu wytrzepać napięcie z nóg. Wytrzepać. Tak. No, wiem, jak to wygląda. Mało profesjonalnie i w ogóle co to za ćwiczenie, ale tak jest skuteczne, przetestowane. Czyli sobie po prostu wytrząsamy, wytrząsamy, wytrząsamy napięcie z nóg. Rozluźniamy. Tak. I teraz usiądźmy sobie, jeżeli to jest możliwe, w takim siadzie, gdzie mamy pośladki na piętach. Przenosimy ręce do tyłu. Można się czymś podeprzeć tutaj. Ja mam akurat kostkę, ale to może być cokolwiek, jeżeli nie sięgamy. A jeżeli mamy taką możliwość, to siadamy na grzbietach stóp. Wszystko zależy od waszych predyspozycji dzisiaj. I na początek zajmiemy się udami, czyli podwijamy kość ogonowo-krzyżową. Podwijamy kość ogonowo-krzyżową i unosimy biodra w górę. I od razu czujemy. Podwijamy i jakbyśmy chcieli podciągnąć tutaj w górę i odkręcić biodra w stronę twarzy. Rozluźniamy. Podwijamy kość ogonowo-krzyżową, unosimy biodra, jeżeli to jest możliwe. Chodzi o to, żeby poczuć, że nam się rozciągają uda. I rozluźniamy. I jeszcze raz w górę wdech. Rozluźniamy. I ostatni. I rozluźniamy. I wychodzimy sobie do klęku podpartego. Odkładamy prawą nogę do boku.
Przenosimy biodra, tak? Teraz porozciągamy sobie tyły nóg, tak żeby o całe nogi zadbać. W dół, tyle ile biodra pozwolą. Teraz prostujemy nogę. Zmieniamy ułożenie stopy. Schodzimy prawą ręką po nodze i lewą do boku. Od razu też pracujemy tutaj z biodrem, z pośladkami i z nogą. I teraz przenosimy ręce do przodu. Przenosimy ręce do przodu, do przodu. Noga zostaje wyprostowana, pośladki patrzą w górę, my sięgamy dłońmi jak najbardziej do przodu. No i czujemy teraz, czujemy, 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 jak nam się rozciąga wewnętrzna strona uda, być może łydki. I w górę. I jeszcze raz. Uginamy nogę w kolanie, przenosimy biodra nisko, nisko, nisko. Powrót, prostujemy, rozciągamy do boku. I jeszcze raz dłonie na matę przenosimy do przodu. I wystarczy. I na drugą stronę. Lewa noga do boku ugięta. Zabieramy biodra. No i czujemy tutaj wewnętrzną stronę ud. Prostujemy. Schodzimy dłonią, prawą ręką do boku. Wyrównujemy teraz rozciąganie boków i biodra po bieganiu. Wdech i z wydechem przenosimy dłonie do przodu. Lekko piętę wypychamy, dłońmi sięgamy, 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 sięgamy. Pośladki w górę i powrót. I znowu uginamy, przenosimy biodra. Prostujemy nogę, przenosimy rękę i przenosimy dłonie do przodu. Do takiego wariantu noga wyprostowana, biodra w górę, rękami sięgamy w przód. I wystarczy. I teraz siadamy pośladkiem na prawej pięcie, zabieramy sobie lewą nogę i ta stopa tu jest, pięta stopy jest dość blisko do uda, blisko krocza. I teraz będziemy pod brzuszem, klatką piersiową napierać na udo, pilnując, żeby nie unosiła się stopa. Znaczy staramy się ją trzymać jak najbliżej. No i teraz zobaczcie, co się dzieje z łydką. Co to jest za ćwiczenie?
Wdech i z wydechem napieramy na to udo. No. I nawet jak ktoś nie biega, czyli taki ktoś jak ja, też czuje. Mocne ćwiczenie. Mocne ćwiczenie. Tak, tak, tak. Teraz cały Achilles czujemy, jak nam się rozciąga. Hu, hu. Wdech i wydech. I zmiana nogi. Czyli jesteśmy, lewa zostaje, prawą uginamy. Blisko ta stopa tutaj, mam na wysokości pięty, na wysokości kostki tej lewej. I kładę się na udzie. I może być <laughs> tak, że wystarczy, słuchajcie, że zrobicie taki delikatny ruch, a może być tak, że potrzebujecie mocniej ponapierać na tą nogę. Wdech i z wydechem jakby cały ciężar ciała opuszcza się na udo i dociskamy wtedy tył. No naprawdę jestem ciekawa Waszej opinii na to ćwiczenie. Uważam, że ono jest genialne. Na Achillesa, genialne po prostu. Hu, hu, hu. No jeżeli ktoś ma przykurcze w łydkach, to spróbujcie sobie. Dajcie znać. Wdech i wydech. Ostatni raz. O, no, daję radę. Dobrze, wystarczy. A teraz jeszcze porozciągamy sobie. Prawa noga do przodu, lewa zostaje z tyłu. Może to być taki siad, że mamy podciągniętą stopę blisko pośladka. Rozstawiamy sobie szerzej nogi. I teraz prawą dłonią schodzimy do stopy tak nisko, jak to jest możliwe. Tylko tyle, żeby poczuć, że ten tył nogi nam się rozciąga. Nie musimy wcale tam się kłaść na tej nodze, znaczy ja i tak się nie położę, ale chodzi głównie o to, żeby poczuć, że nam się rozciąga tył nogi, nic więcej. Jeżeli czujemy napięcie w kolanie w tej pozycji, to zawsze można usiąść do takiej. Wybieramy sobie. I teraz, jak moim zdaniem tutaj w tej pozycji najskuteczniej pracować? Robiąc wdech i unosząc delikatnie podbrzusze w górę, przeponę w górę, wdech i z wydechem delikatnie z bioder opuszczamy się. To są minimalne ruchy, a już czuć aż do pośladka to rozciąganie. Wdech i z wydechem w dół. I ostatni raz. I wydech. O, czuć, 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 czuć tą pracę. I teraz zmiana. Prawą podciągamy, lewą prostujemy. I znowu wdech, z wydechem lewą ręką schodzimy w dół. Tylko tyle, ile czujemy, że już wystarczy.
Żeby poczuć, że nam się noga rozciąga. Oczywiście, jeżeli mamy taką możliwość, potrzebę i możliwość, żeby zejść całkiem i położyć się na tej nodze, to można to zrobić, ale czasami nie trzeba, bo już w tej pozycji jest praca i nie trzeba nic więcej, tylko po prostu z wydechem podciągać wszystko, żeby ten tułów nam się wydłużył, a z wdechem, a z wydechem opuścić delikatnie w dół, utrzymując to wyciągnięcie. I z wydechem za każdym razem niżej, jeżeli jest taka możliwość. I wystarczy. I teraz taki luźny, swobodny, bardziej dynamiczny wachlarz na boki. Teraz stawiamy całe nogi na macie i będziemy obijać sobie nogi o matę, żeby rozproszyć jeszcze, rozproszyć na koniec. Rozproszyć. No i tak, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o króciutki, 10-minutowy, może kilkunastominutowy trening po bieganiu. Ja za dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne nasze filmy.